Patrz, frajer ze Starbucksa coś kupuje za darmo, on kawuś. Co tam, szefie? Dobry weekend. Dobry weekend się zapowiada.
No zobaczymy, zobaczymy, nigdy nic nie wiadomo. Może będzie dobry, może będzie niedobry. A co planujemy na weekend?
Jak to co? Nie do tego tak chyba nie puścimy, kurwa.
Odcinek drugi. Smalec, pot i nieoczekiwany gość. Jak dzisiaj przed spotkaniem nastroje w drużynie, panie trenerze?
Więc tak, wczoraj wysłałem chłopaków na taki małe, małą, e, jak się mówi, integrację. No i problem jest taki, że mieliśmy na kręgle. No i na tych kręglach, słuchajcie, okazało się, że jakaś impreza była. Pań po trzydziestce. No i mam problem, bo ja pukam do pokojów, mam taką kartę, która otwiera wszystkie drzwi chłopaków, ja wchodzę, a tam yy, no naprawdę spory, spore koleżanki, w sensie wiekowo, oczywiście bez obrazy dla nikogo. No wiadomo, wiek to tylko liczba, prawda? No i mam problem, bo chłopaki spali do szesnastej. A my to spotkanie mieliśmy z postaci zrobić.
Czajek, jak się tutaj nastawiasz przed meczem? Co uważasz o przeciwniku? Czy czujesz jakieś zagrożenie?
Mm, nie wiem, Jimmy, tak szczerze ci powiem, że trzeba wygrać po prostu, wiesz, nie myślałem, czy są jakimś zagrożeniem, bo musimy teraz wygrywać po prostu wszystko, tak naprawdę, żeby się dostać do playoffów. No i później na E U Masters, co nie? Więc trzeba po prostu wygrywać, no matter what.
Mhm. A co dla ciebie znaczy spotkanie się przeciwko byłym teammateom Zeturalowi i Brunesowi?
Mm, Co dla mnie znaczy? No, co no, pewnie znowu Lee Sinem będzie chciał mnie kopać, co cooldown. A ja sobie wygram gierkę za free, bo woolite skieruje, co nie?
Mhm. Czyli co, będziesz grał jakoś karmą na midzie?
Tak, ja dzi- dzisiaj gramy Karmą, Lulu i Janą na midzie.
Dobra.
Nie wiem, jak nam pójdzie, będzie ciężko. E, jesteśmy gorsi ewidentnie na papierze. To nie ma znaczenia, przeciwnik ma zero winów w lidze.
Tam jest też Zetural.
E, właśnie, tam jest lepszy trener, razem ze mną i ja, ja i Bezum tak naprawdę jesteśmy kopią Zeturala. Zetural to jest szef, a my... No i, no i razem nas jakoś upchał w cenie mniej nawet niż musiałby Zeturalowi dopłacić.
Tańszy był delord z Bezumem po prostu, no. Tak, niż Zetural, no po prostu to jest, to jest... Słuchajcie, no musimy mówić jak jest, no i jest po prostu tak, że ten gościu bardzo mało zarabia tutaj, dlatego jak będziecie tam na jego streamku, to dotujcie, wpłacajcie pieniążki, żeby, żeby no dalej się powodziło tak jak się powodzi, no spójrzcie na niego.
Siemanko delordziary, dzisiaj chciałem zaprezentować fenomenalny nowy wystrój, jak się należy, jak należy chodzić w tym sezonie. Jest to plecak założony nie na plecy, tylko na brzuszek. I słuchajcie delordziary, no to wygląda fenomenalnie. Posłuchaj, tu masz szybki dostęp do swoich y, pomadek, do swojego tuszu do rzęs. Słuchaj, tutaj szybko można sięgnąć po... Nie żartuję oczywiście. No, można sięgnąć po jakieś witaminki, tego typu rzeczy. Fenomenalne to jest, dziewczyny, łapcie póki możecie, to jest nowy trend. I nie zapomnijcie oznaczyć mnie na Instagramie, Szabla Paweł. Do zobaczenia.
Już nawet leasing mi się skończył, nie mam pieniędzy, już jest następny. Widzowie straszą, że z Skodą będę jeździł do końca życia. No jest ciężko. Z Dorotą mieszkam na co dzień. Teraz oczywiście tutaj za oczywiście dobrocią Misfits i tutaj pana Adriana jestem w stanie spać z chłopakami w jednym miejscu. Fenomenalnie nie muszę rozkładać namiotu, czy też spać w jeden sześć, a dobrze wiecie, że ten silnik wcale nie grzeje dobrze. No jakoś sobie radzimy, nie? Ale całkiem serio, w sumie jak chcecie widzowie posłuchać, no to no dobrej z tym myśli. E, ogólnie nie oszukujmy się, ale powinniśmy wygrać to spotkanie. Mamy pięć pięć, e, przeciwna drużyna ma zero dziesięć, jeżeli matematyka mnie nie myli. <laughs> Skoro mam pięć pięć, to muszą mieć zero dziesięć. E, jak pójdzie, mamy coś przygotowanego fajnego. Myślę, że trochę zmian było w grze. E, no i jesteśmy świadomi tych zmian. Nie trenowaliśmy dużo, dlatego że musieliśmy trochę naprawić drużynę. Taki zestaw naprawczy włączyliśmy, więc e, trochę to trwało i trochę dalej to będzie trochę trwać, ale myślę, że e, dużo lepsze coś takiego, żeby nie grać scrimów przez kilka dni i jakby wrócić z pełną parą, siłą, niż, niż się zmuszać do grania w sposób, który po prostu nie działa.
Let's fucking go! Woda, pamiętajcie, żeby się, chciałem powiedzieć, dotlenić.
Nawadniać. <laughs> Nawadniać.
A jak się mówi? Nawodnić.
Nawodnić.
Ja myślę, że, że te mecze w ogóle nam pokażą, jak dobrym trenerem jest delord, bo w ostatnich dniach stwierdził, że po prostu treningów nie będzie w ogóle, więc jeśli teraz po raz pierwszy zrobimy dwa zero, to, to dla mnie będzie jasny sygnał, więc to jest taki test, to jest taki test. Weekend po test, na pewno mamy nadzieję, że to dwa zero zdobędziemy, tak?
Nie mówcie mu, ale dostałem dwa deale z Riotu, musimy robić po godzinach, więc nie miałem
Kurwa, walentynki miał, czaisz? On walentynki robił, do tego treningu nie było.
<laughs> nie miałem czasu, żeby <laughs> robić tutaj jakiś lol. Znaczy robiłem lola tylko dla Riotu.
Wyjebał, wyjebał.
Ale Adrian, posłuchaj, no Riot to jest nasz wspólny, można powiedzieć, ojciec. Więc musieliśmy razem dla niego, dla dobra Riot Games kochanego. Oczywiście pozdrawiam wszystkich Rioterów, uwielbiam was.
Ja chciałbym z tego miejsca pozdrowić S G, pamiętamy.
S G?
S G.
A, okej, S G, no.
Pamiętamy.
Mam, masz rację.
A czy pozdrowisz y, członków klubu fanów Delorda?
Szukam tej litery jednej, którą chciałeś gdzieś tam e, wrzucić, ale nie ma żadnego klubu, przypominam, żadnego wstępnego też nie ma. Ktoś pisze do was, że do jakiegoś klubu, którego nie ma, ktoś chce wstępne, nie dawajcie. To jest fake, ściema. Po drugie, tęsknię trochę za widzami ze streama, ale wiem, że tak naprawdę e, esport i to, co robię teraz, jest dużo ważniejsze dla mnie w kontekście dużo więcej z tego czerpię radości i dużo bardziej tego chcę niż streamowania.
Trenerze, jak po drafcie?
A nie wiem, Bezum robił, ja śpię, wiesz. Zapierdol od rana, nie mam czasu się nawet umyć. Bezum zrobił draft, ja śpię sobie.
I mam nadzieję, że oni to rozumieją i będą czekać na mnie, jak będę mieć więcej czasu i wtedy się pobawimy. Dla zabawy więcej, no.
A czy po dzisiejszym spotkaniu będzie okazja, by tutaj świętować? Być może zwycięstwo, może jakiś chlebek z ogóreczkiem, ze smalczykiem, może coś mocniejszego niż woda?
Nie no, jeszcze jutro jest mecz. Ale może jak wygramy obydwa, jak będzie dwa zero, no to pomyślimy dla zawodników jakąś nagrodę. Małe co nieco, jakieś ciastka, może kawę im ze Starbunia kupimy.
Cześć Paweł.
Cześć.
Jak tam dzisiaj?
Dobrze, ciężko. Właśnie się zdrzemnąłem po wieczornym jedzeniu, a muszę jakiś zrobić test z kamerką, więc no biegnę, wiesz jak jest.
Będą fanki?
Fanki czy będą? Dobre pytanie, dziewczyny.
To zależy, ile Bezum przeprowadzi, tak T B H. No bo to jak już ktoś przyniesie tutaj, jak przeprowadzi kobiety, to, to musi być Bezum.
Pytanie, czy, pytanie, czy jakieś dziewczyny tutaj oglądają nas i chcą wpaść na jakąś małą imprezkę.
Potańcówkę.
Tak.
Może masz jakiś apel dla kobiet oglądających nas?
E, dziewczyny, nie bójcie się zawodników. E, to są psychole. Często nie są zbyt mądrzy.
Ale trenerzy nie są jakby co.
E, ale pamiętajcie, że trenerzy są charyzmatycznie wykształceni, fenomenalni, mają dobrze dobrane ciuchy, dobrze pachną i fenomenalnie się poruszają po deskach tanecznego klubu, czyli remizy, jak ja to wolę mówić, więc pamiętajcie dziewczyny, do trenerów najpierw, potem do graczy.
A propos dobrego ubioru, skąd, skąd taka wspaniała koszulka?
A wiesz, jest taka włoska marka Pablo Sabre. Wiesz co, kiedyś czytałem o niej, założyciel przypływał, był rybakiem i pływał po, po morzu i tak sobie pomyślał kiedyś, no wiesz, ryba wyskakuje czasami z wody, no i ten koleś po prostu nazywał się Pablo Sabre i on miał miecz, szablę i tak wziął i przeciął, nie? I przez przypadek przeciął też sobie maszt, w sensie żagiel. No i tak powstało nasze logo właśnie, czyli szabla i trochę jakby maszt, czyli takie P tworzy. No i właśnie z tego się wzięło. No i ta włoska marka jest fenomenalna, ma świetne ciuchy, to jest kaszmir. Nie, no, światowej w, e, jakości bawełna. Czy kaszmir, kurwa, to się zabawę.
Dobra, draft się zaczął, weź, kończymy. Draft, draft się zaczął.
Serio?
Ty, bo bez, Bezu bez ciebie draftuję.
Draft.
Kurwa, naprawdę?
Draft się zaczął.
Bez ciebie draftuję Bezum. To chyba dobrze, czy nie?
Mamy, mamy szansę. Mamy szansę dzisiaj. Jestem optymistą, dzisiaj Bezum draftował, dlatego myślę, że mamy dobre szanse na zwycięstwo.
Ja rzucam tę robotę, kurwa, naprawdę.
Nie możesz rzucić tej roboty, bo to ona rzuca ciebie.
E, chciałem zgłosić się, szukam pracy jako trener. Nie biorę dużo, moje stawki nie są duże.
To prawda, jest bardzo tanie.
Jestem bardzo tani. E, mogę posprzątać, umyć podłogi. Weźcie mnie.
Go, baby!
You destroyed the tower with your hammer.
After getting so
Hullbreaker Club!
Daj, tak? Daj na mi, tak?
Tak, wygraliśmy na...
Bezu, masz się cieszyć, kurwa.
Win is a win.
Bezu ma się cieszyć, Bezu mówi, że na najgorszą drużynę wygraliśmy.
Ale co z tego, przynajmniej zastępowaliśmy najgorszą drużynę, a nie męczyliśmy się.
No to przecież Vitality, Vitality się tak...
Dobra, bo, dobra, Hajima, ja chcę coś powiedzieć. Kochani, dzięki tej wiktorii nie stracimy roboty. Właśnie tutaj się, stoi za nami Adrian. E, przyjechał, żeby nas zwolnić.
To prawda, niestety, je, jeszcze, jeszcze, jeszcze ma, ma tą pracę.
Więc jeszcze, jeszcze mam pracę. Do zobaczenia, kochani. Mam nadzieję, że po jutrzejszym dniu też będę miał.
Siema, nie wiem, czy mnie słychać. Może mnie słychać. Strasznie wczoraj zachlałem. Nie no, tak szczerze to e, właśnie skończyłem tutaj przeprowadzać e, wywiadson na Bagiet Talk z Zeturalem. E, więc on może się jeszcze pokaże na dzisiaj na materiale jakimś. No i co, no, byliśmy wczoraj z Delordem. Jak widzieliście na social media, zamówił sobie potężny talerz jedzenia, nie chciał się podzielić. Potem kazał mi pić jakieś Negroni. Ja nie jestem ogólnie fanem, ale zmusił mnie. Powiedział, że jak nie spróbuję, to to będzie chciał mnie zwolnić. Będzie nalegał, żeby mnie zwolniono. Ja mu powiedziałem, że chyba ci się coś poprzestawiało, no ale spróbowałem. No i ogólnie nie było jakieś super. No i co, teraz dzisiaj w zasadzie jest mecz o dwudziestej drugiej na Mirage. Nie wiem, czy materiał ukaże się przed czy po tym spotkaniu, zobaczymy. Kwestia taka, że trzeba go wygrać, żeby mieć no, coraz pewniejszy ten, coraz pewniejszy ten udział w playoffach. Porażka będzie rozczarowująca, ale mamy małe kłopoty w drużynie. Gracze zjedli coś wczoraj i się trochę rozchorowali, więc mam nadzieję, że jak już się obudzą e, i, i usiądą do komputerów, to będzie z nimi ok. Więc no dobra, lecimy dalej z tym vlogiem, nie?
Bo Hachi coś.
Cześć, Czajek, co się dzieje?
Siema, yy, idę szukać Pawko. Pawka, Pawka. Nie wiem, gdzie jest Pawko.
A co z tym Pawkiem?
Hachi go potrzebuje. Mówi, że jest bardzo urgent situation, więc muszę go poszukać.
Pawko, poszukujemy cię. Potrzebujemy cię w naszym składzie, tak? Nie tak szybko, co? <laughs>
Chodź. Wydaje mi się, że tam ma pokój. Gdzieś. Tylko nie wiem, który.
Pewnie gdzieś tutaj. Delord! Jesteś tu gdzieś? Yy, Hacik coś od ciebie chce, zobacz Discorda. Oki.
Dobra. I znaleziony, nie kradziony. Jak dzisiaj przed meczem na Mirage Eliandra, na potężnego koreańskiego midlanera?
Luzik.
Chillera?
Lu luz mam. Co?
Luz mam.
Luzik, luzik.
A próbowałeś coś tutaj tego Starbucksa?
No, próbowałem.
I opinia o Starbucksie?
Yy, no tak. Ja nigdy w Starbucksie zwykłej kawy nie biorę, więc to tak first time'owanie w sumie, ale spoko było. Brałem jakieś vanilla latte czy coś takiego. Spoko było nawet. Słodziutkie.
Widziałeś, kto dzisiaj do nas przyjechał?
Co?
Widziałeś, kto dzisiaj do nas przyjechał?
Kto?
O Zeti.
A, Zetural, tam, to widziałem Zeturala. A gdzie jest Zetural?
Siedzi tutaj w rumie, po prawej.
A, tam, okej. Spoko. Zetro.
Patrzcie, widzowie. Zeturyl. Cześć, Adrian.
Cześć.
Jak ci minął dzień?
To był długi, wyczerpujący dzień. Chłopaki niestety tutaj nie czują się najlepiej w tym momencie, nie, tak jakieś zatrucie pokarmowe, jakieś niedobre, może jedzonko wjechało, więc zawsze to jest stres, meetingi trzeba było przesunąć. Mam nadzieję, że nie wpłynie to na wynik, bo potrzebujemy tego dwa zero. No ale jak będzie, to zobaczymy, to już się okaże.
Słyszałem, że szykują się tutaj jakieś rewolucje w sobotę. Będą oczywiście jakieś spotkania z graczami, będzie wiele rzeczy przerabianych. Czy mógłbyś zdradzić tutaj widzom, co się szykuje?
Tak, to, to najważniejsza kwestia jest taka, teraz nie mamy akademii już w Berlinie, tylko jest tutaj, więc to, że mamy ten bootcamp, który będzie długi, sprawia, że dużo rzeczy, które robimy w Berlinie z drużyną w Lecu, chcemy też przełożyć na akademię, więc będzie na pewno gruba, grube zmiany. No, z takim coaching staffem zmiany mogą być tylko grube, więc chodzi nam o to, żeby to wyglądało mniej więcej tak samo, żeby później gracze, jeśli dostaną się do L E C, czy trenerzy, jeśli dostaną się do L E C, już wiedzieli, jak to wszystko w L E C funkcjonuje, więc tutaj dużo, dużo roboty wykonanej z Bezubem i Delordem, chłopaki naprawdę super do tego reagują, cieszę się, że im się to podoba, co robimy w Lecu, że nie, uży-, nie uważają, że to jest bez-, bezużyteczne, a wręcz bardzo chętnie chcą to wprowadzać. Także dużo zmian będzie, dużo więcej struktury, korpo, jak to mówią, natomiast naprawdę struktura, jeśli czasem jest wkurzająca, to też potrafi być twoim najlepszym przyjacielem i myślę, że, że dużo nam pomoże w tym aspekcie teraz.
Mhm. A jaki jest cel Akademii? Czy ty dostawiasz przed chłop- chłopakami jakieś tutaj właśnie cele, czy czegoś oczekujesz od nich?
Wynik sportowy jest zawsze ważny, Ale to nie do końca o to chodzi ostatecznie. To znaczy, no wiadomo, że chcielibyśmy, żeby nasz team pojechał na E U Masters i na tym E U Masters dobrze się zaprezentował, ale to jest cel drugorzędny. Dlaczego? To jest ważne dla nas dlatego, że po prostu gramy dłużej, więc jest więcej oficjalnych gier i więcej treningów. Dla mnie osobiście najważniejszy cel jest taki. Ja już nie mam wątpliwości, że gracze i trenery, trenerzy, których mamy, są na poziomie top E R L, ale każdy, kogo mamy w akademii, czy w coaching staffie, czy wśród graczy, ja już nie oceniam ich pod kątem tego, czy oni są dość dobrzy na E R L. Celem Akademii jest to, żeby się dowiedzieć, kto z nich jest gotowy na L E C. I to dotyczy się tak samo trenerów, jak i zawodników. Także dla mnie musimy odkryć, kto ma ten drive, kto potrafi zapierdalać jak trzeba cały rok i z-, ma ten głód leca, tak? To, tego musimy się dowiedzieć, to musimy odkryć i gracze muszą to odkryć też w samych sobie czasami.
Halo?
O, Zetura, ale co ty tutaj robisz?
Siema, witam. Dobra, kurwa, jak...
Cześć, Woolite. Jak ci minął dzień? dzień?
No dobrze właśnie, bo skakałem o dupsko wczoraj.
Gotowy? <laughs>
Tak było. Ała, ała, mój tyłek. Hajima, czemu okłamujesz widzów? Hajima do mnie podchodzi, minutę temu mówi tak. Dobra, teraz cię nagram, jakbyśmy się pierwszy raz widzieli, bo musi być jakaś chronologia. Nie możesz tak, Hajima, musisz prawdziwe vlogi robić, cały czas z kamerą powinieneś chodzić, cały dzień. Do kibla, na dach, nie wiem gdzie tam, jak kominy czyścisz, też powinieneś z kaminą chodzić. Co to za szczota do czyszczenia kominów?
To jest tak zwany death cat.
Defkat?
Tak, martwy kotek.
Brzmi groźnie. A, że kot. A czemu?
No. Nie wiem. Dobra.
Co dzisiaj robimy, Hajima?
No.
Jaki jest plan?
Poddymiamy. Witam.
Poddymiamy?
Co podrywa?
Ale zaspany jeszcze.
Ja?
No. No tak wygląda, że jakbyś dopiero się obudził, czy nie?
Czemu spałem? Nie, no tak o trzynastej.
Ale wczoraj...
<laughs> No to dość późno.
Ale wczoraj cię na rogi wziął Alistarkiem.
No oczywiście, jak to level dwa midlanera zaskoczył. No w szoku był, był midlaner.
No i nie, nie chciało mu się chyba grać coś.
Botlane też był w szoku, jak e, Prio na Alistara oddają.
Czemu ten nie mówi, że miss?
Słucham?
Mogli mówić, że miss dla midlanera.
No mówili, mówili.
Tak?
No tak, midlaner mówi, że zoutplayuje.
A.
<laughs> No i w sumie trochę zoutplayował.
No mogło najtężej już.
<laughs> Prawda, prawda.
Wiesz, kto kogo zaodpowiadał, nie? Woolite sam siebie, czy Pęk Woolite'a?
Znaczy my... Nie no, no tutaj Misfits oczywiście, że lepsza drużyna wygrali, no. Dlatego przyjechałem dzisiaj, próbuję się wkręcić do teamku.
<laughs>
Może handwarmery będę podawał, może będę plecy masował, zobaczymy, no słuchaj. Jakieś doświadczenie już jest, nie?
Ten Mirax, no.
Co tam?
Miraż.
Sorry, wodę, wody trzeba musiałem pić.
Grunt to nawadnie tego, nawadniać się, tak?
Woolite też tak jest zmęczony trochę.
Czym?
Nie wiem, jak wyglądasz.
Życie. Mm. Długo spałem dzisiaj, ale to dlatego, że późno gramy bardzo.
Późno gracie?
Nienawidzę tych gier o dwudziestej drugiej. Powinni zlegalizować.
Nie dziwię się. No ja dzisiaj o osiemnastej, za godzinkę meeting drużynowy. Pogramy sobie w, w golfit przed y, <laughs> meczykiem, żeby y, ścisnąć nasze drużynowe, te, jak to się mówi, więzy, tak? Żeby drużyna się dobrze trzymała.
On się stresuje, jak mnie kamerujesz tak blisko. Jeszcze ty masz kurwa trzy kamery, trzy kropki masz, tu, tu, tu i nie wiem, która patrzy na mnie.
Ja w sumie też nie wiem.
Też nie wiesz?
No.
No dobrze. Fajnie ci widzieć, Hajima, fajnie was widzieć, widzowie. Yy, dzisiaj dwudziesta druga. Nie no, ty tego nie puścisz dzisiaj. Dzisiaj dwudziesta druga, tak?
Nie no, dzisiaj, dzisiaj, no.
Dzisiaj dwudziesta druga Misfits Gaming kontra Mirage Eliandra. Wszystko zależy od tego, czy Raxo zostanie Nautilusa. Jak Raxo zostanie Nautilusa, no to nie wróżę dobrze Misfits, ale Bezum i, i Delord wielkie głowy, myślę, że przykminią, że trzeba tutaj przybanować Nautilusika.
A myślisz, że co mają większe, głowy czy bebechy?
Kurwa, no jest close, jest close, <laughs> muszę przyznać. W sumie powiem tak, jakbyście cały coaching staff, tak jeszcze z, z analitykiem i, i tutaj z Head of Esports ustawili tak w rządku, to kurwa no, korytarz W P C mógłby się, mógłby nie wystarczyć, że tak powiem. Będziesz robił tą kawę, czy nie?
A ty bez kitu.
<laughs>
Generalnie widzowie, tu jest taki automat. On jest dosyć fajny, dlatego że ma dużo opcji.
Mhm.
Ja zawsze decyduję się na na flat white, tak zwany. Pozdrawiam wszystkich klubowiczów.
Nie ma żadnego klubu, przypominam.
Nawet żart jest, to jest Reflex Booster, który daje dodatkowe staty, którego można sobie brać. A tutaj proszę, receptura Hajimy na kawę W P C.
No, sto mililitrów.
sto mililitrów kawy, wolumen, to nie, no wolumen to głośność.
Tak.
sto głośności.
No. Oczywiście mocna pięć, więc ja lubię taką właśnie, żeby ta kawa była taka mocna.
Leją. sto mililitrów, sto, sto wolumarzu. Co dalej?
No i teraz jak nam wleci milk, to...
A tu masz pokrętło.
No tak, to jest takie pokrętło jak D J.
Pokręć.
O, przez, przez przypadek pięć mililitrów.
Skr, skr.
Przez przypadek pięć mililitrów.
Skr, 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 skr.
No i tutaj, tutaj stałem na dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć mleka.
Generalnie przez przypadek jak zacząłem kręcić, to pięć mililitrów odjąłem z tej kawy.
No i już nie będzie, no ale wyrzuć to teraz. <laughs> Miało być sto, powiedziałeś, że to jest idealna kawa.
Nie no. Nie no, już nie będzie.
Dobra widzowie, sto, sto wolumarzu i dwadzieścia pięć sekund mleka.
No, tylko żeby was nie kusiło, żeby kręcić, bo możecie coś spierdzielić. No to, to dam dwadzieścia sześć, żeby więcej mleka było, to.
I tutaj dwadzieścia sześć, aha, zmieniasz proporcje. No tak, bo tu pięć wolumarzu odjąłeś, no i teraz jedną sekundę dodałeś.
No i, też, i tutaj na ten milk to muszę dać siedem.
Nie, no bez tego, bez milk foamu. Co tu się...
Nie no, z tym, z tym.
Serio?
No.
Jak e, słabiak z pianką.
Patrz, siedem.
siedem na milk foamie, no i to jest, e, panowie, receptura na kawę Hajimy. E, ja jeszcze tutaj dodam od siebie słomeczkę. Witam!
Czy tu jest widać uśmiech?
<laughs> Coś się zmęczyłeś, Paweł.
Co jest?
Czy tu widać uśmiech?
Nie.
Kurwa.
Jaja widać.
<laughs> Sorry widzowie.
Jest pizda...
Widać jaja albo wisienki.
Pizda z plastyki niestety, no.
Też kawkę przyszedłem zrobić sobie.
Tak? A jaki masz przepis? Bo Hajima ma y, sto wolumarzu i dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć sekund.
No to nagrywaj.
Dobra, przepis. A ja, jaka pierwszy wybór, wybór?
Znaczy, wiesz co, no ja w domu piję coś innego, ale tu piję to, bo wiem, że jest generalnie okej. Oczywiście na pełną pizdę.
Dobrze. Dobrze. Pełna moc.
Tak. I teraz tak, to jest bardzo ważne. W tym momencie dwieście minimum.
Wolumarz. Ile? To dwa razy, dwa razy więcej niż Hajima.
Człowieku, kurwa, z... wiesz, wiecie dobrze, jak jest z graczami.
To jest wolumarz, to, to się szanuje.
Z graczami jest tak, że no po prostu tak jest z graczami.
A nie boisz się, że ci przeładuje?
Nie przeładuję, bo potem tylko dziewięć sekund e, pianki, mleczka i jest idealnie.
Ale po, po dziewięć i dziewięć mleczka i dziewięć pianki, czy...
Właśnie tylko będzie foam, że pianka tylko, już mleka nie będzie.
Tu się kurwa widzowie ziarna kończą, bo chłopaki ciągną, przecież...
No, skończy się. Ciągniemy, ciągniemy.
Delord wypił dwie kawy, Hajima jedną, jeszcze przez słomkę napierdala, z wisienkami narysowanymi na kawie i z wisienkami na skarpetach.
To już jest Armagedon na tej piance.
A tutaj proszę, trochę inna meta, biało-czarne, jak żyrawka.
Jeszcze jeszcze pingwin.
O proszę, dali tutaj dresy z E P C?
A to, to one mają tyle lat, że o, to jest za starych czasów.
No to w ogóle markowe jest tak. Tu Kinguin, tutaj Fnatic, tutaj Zebra.
Laczki Adidas.
Tak.
Uwaga, mleko, mleko, szybko!
No i teraz y, trochę za dużo.
Zmiana przepisu.
Minimum dziesięć sekund maksymalnie wydaje mi się, że wleci.
Minimum dziesięć sekund maksymalnie.
No tak.
<laughs> Brzmi jak dobry przepis.
Więcej mo mogą być problemy.
I trzy pianki?
No, może być. No i mamy idealnego potwora.
No powiem tak, no.
Wczoraj ten talerz smakował?
Talerz smakował, oczywiście.
Wszystko sam zjadłeś?
Mm, mm. Nie, nie, ale tak bardzo dużą część, dlatego że Haczy jemu nagle się dochciało jeść, więc no.
No i dobrze, panowie.
Ale żadnego alkoholu nie było, to było oczywiście była niekrapie, niekropiona impreza. Dzisiaj w końcu robota na dwudziestą drugą.
No ale właśnie, co lepiej? Nawpierdalać się, czy się napić?
I, i to, i to. Ja myślę, że w życiu trzeba ten balans zachować, więc...
I Polak potrafi tutaj powiedzieć, no.
Dokładnie. Ja myślę, że tu nie można zostawiać tego samemu sobie.
Drodzy widzowie, oczywiście, oczywiście mówimy o kawie.
Trzeba pomóc decyzję, decyzję podjąć.
Pamiętajcie, przepis Delorda, dwieście wolumarzu, dziewięć mleka, bez cukru. Przepis Hajimy, sto wolumarzu, dwadzieścia pięć mleka, dziesięć piany. No i obowiązkowo słomeczka.
A czemu ty pijesz ze słomką w ogóle?
Nie wiem.
A w ogóle jak, wy, nie wiem, jaki jesteś rocznik chłopaki dokładnie, ale jestem dziewięćdziesiąty piąty, to pamiętam jeszcze ojca, jak jechaliśmy w podróże po Polsce, mój ojciec lał kawę do słoika. I zakręcał do słoika kawę i brał do samochodu i z słoika kawę pił. A my zobacz, jakie to jesteśmy po prostu pokolenie płatków śniegu, pokolenie nieudaczników, e, tragarzy, ludzi tragicznych, e, zmęczonych czym? Pracą? Jaką pracą, kochani? Zero zmęczenia, tylko kawka.
Siemano, tu Wesoły Krasnal. I to już koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się ten film spodoba. Dużo pozytywnych reakcji po poprzednim e, odcinku, więc mam nadzieję, że e, również ten e, przypadnie wam do gustu. No i co? Widzimy się następnym razem. Zapraszam wszystkich oczywiście na mecz Misfits Premier kontra e, Mirage Eliandra i do następnego. Nara!